Cześć, melduje się Kobikowski. Dzisiaj na stole recenzyjnym wyjątkowy produkt COBI. Samolot zajmujący szczególne miejsce w historii lotnictwa. Ryan N Y P o nazwie własnej Spirit of Saint Louis. Jest to ta maszyna, na której Charles Lindbergh w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku wykonał pierwszy w historii samotny lot bez międzylądowań przez Atlantyk z Ameryki Północnej do Europy, a dokładniej z Nowego Jorku do Paryża. Zapraszam na recenzję tego wyjątkowego zestawu z serii Smithsonian. W ten sposób cały model wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. E, może zanim zaczniemy badać sam, e, plastikowy model od COBI, kilka słów dosłownie wstępu no, wokół tego, tego tematu, tego przelotu. No, no słuchajcie, od kiedy, e, w tysiąc dziewięćset trzecim roku, e, bracia Wright wzbili się po raz pierwszy, e, w powietrze samolotem, e, na krótki taki lot, no, ludzkość, e, tutaj starała się co-, coraz bardziej przełamywać kolejne bariery. E, maszyny oczywiście się rozwijały, piloci byli coraz bardziej odważni, no i pojawiały się takie wielkie wyzwania. Jednym z takich pierwszych, e, wielkich wyzwań był przelot, e, nad Atlantykiem ze Stanów Zjednoczonych do Europy. No jest to, jest to kawał drogi, jak nie patrzeć. No i wraz z rozwojem oczywiście tych maszyn, e, po pierwszej wojnie światowej no, zaczęli się pojawiać śmiałkowie, którzy pró-, próbowali tego wyczynu. Niestety, e, odnotowano, e, kilka e, lub kilkanaście nawet, e, no, nieudanych prób, gdzie, gdzie piloci ginęli, e, lub po prostu się przelot nie udawał z różnych względów. Słuchajcie, mamy przede wszystkim tak, bardzo długi lot. E, kiedyś nie było jakichś tam autopilotów, więc pilot musiał, e, oczywiście pozostawać przytomny przez cały przelot i czujny, tak? Poza tym, e, maszyny nie były jeszcze tak doskonałe, e, a zawodne i tak dalej. Poza tym jeszcze bardzo ważne, nie radzono sobie jeszcze z, z warunkami atmosferycznymi, z oblodzeniem i tak dalej. Tutaj na, na tym mom-, w tym momencie, y, muszę jeszcze wspomnieć o jednym przelocie, mianowicie o, ym, do-, też znanym bardzo przelocie, y, Alcocka i Browna. Y, oni jako pierwsi w sumie przelecieli, ym, Atlantyk, tylko że ich wyczyn został przyćmiony właśnie przez przelot Charlesa Lindbergha tą oto maszyną, na którą teraz patrzycie, dlatego, że oni wystartowali z wyspy, mm, Nowa Funlandia i wylądowali w Irlandii.
No co, co jakby nie było, rozumiecie, nie było przelotem z kontynentalnej, z kontynentalnych Stanów Zjednoczonych do kontynentalnej Europy, tylko tam odcinek no jest, jest troszeczkę krótszy. W dodatku oni lecieli w dwójkę. Panowie lecieli w dwójkę, a to oczywiście no, mogli się sobie się zamieniać po prostu rolami, tak, mogli się wspierać. Jest też znana taka historia, że tam jeden z tych pilotów musiał dosłownie wychodzić na skrzydło i usuwać lód z lotek, żeby, żeby przelot się udał w pewnym momencie. A wcześniej jeszcze bywały udane próby takimi łodziami latającymi, czy też wodnosamolotami, które tam mogły wylądować na Atlantyku i no nie wiem, ten pilot mógł odpocząć, czy też można było w jakiś sposób wykonać jakieś prace, czy i tak dalej. Natomiast właśnie wszystkie te wcześniejsze próby zostały przyćmione przez wyczyn <clears throat> wcześniej dosyć mało znanego Charlesa Lindbergha na tej oto, ym, dzisiaj byśmy powiedzieli, customowej maszynie Ryan N Y P. N Y P, nawiasem mówiąc, to jest skrót od New York to Paris. Była to w sumie maszyna dosyć standardowa, ale została wprowadzono tutaj szereg modyfikacji zupełnie po, tylko pod kątem właśnie tego przelotu przez Atlantyk. Zaraz oglądając maszynę sobie to omówimy. Tak, sam przelot miał miejsce w dniach dwudziestego dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Aha, i za tą, bo tam była też związana z tym nagroda ufundowana przez takiego pana o nazwisku Orteig, wynosząca dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Dzisiaj może nie brzmi to jakoś dużo, ale pamiętajcie o inflacji. Dolar bardzo stracił na wartości obecnie. Kiedyś to było bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Teraz nie, nie pamiętam, ale chyba w przeliczeniu na, na dzisiejsze pieniądze to było chyba, nie wiem, dwieście, dwieście pięćdziesiąt lub nawet trzysta tysięcy dolarów, tak jakby. Czyli na polskie to już nawet milion złotych, nie? Czyli dosyć sporo kasy i no to też tam właśnie jakoś wpłynęło na, na rozwój tego lotnictwa, ponieważ te pieniądze chyba zostały właśnie zainwestowane w rozwój dalszy lotnictwa. Słuchajcie, przechodzimy do zestawu. Oczywiście to jest bardzo ciekawy temat. Ja wcześniej tak za bardzo go nie znałem. Yy, zacząłem się w nim zagłębiać wraz z tą maszyną, bo mnie to zainteresowało, czemu, yy, czemu w ogóle taki samolot yy, powstał i o, dlaczego on się znalazł w serii Smith, Smithsonian jako jakiś ważny eksponat. Zacząłem o tym czytać. Jest to ultra ciekawe, więc polecam wszystkim yy, jakieś rzetelne źródła, yy, żeby się z tym zapoznać i poczytać. W, w zestawie znajduje się jedna figurka, taka dosyć bardzo standardowa. Możemy sobie wyobrazić właśnie, że to jest Charles Lindbergh, którego możemy sobie umieścić w tej maszynie. Zaraz, zaraz to, to pewnie zrobimy.
A to już przed nami sama maszyna. Słuchajcie, pierwsze co rzuca się oczywiście w oczy bardzo, to to, że cała, jestem tym naprawdę bardzo, bardzo zadowolony i strasznie mi się to podoba. Calutka maszyna z drobnymi tutaj wyjątkami jest zrobiona z tego takiego pięknego, metalicznego jakby plastiku. Znaczy metalicznego, chodzi tu mi o kolor. Tak, oczywiście on jest taki lśniący, taki jakby właśnie metaliczny. Jest to oczywiście plastik A B S, tak, ale jest taki właśnie lśniący i ciekawe jak to, jak to wygląda na wideo. W każdym razie w, w rzeczywistości wygląda to tak bardzo, bardzo no, imponująco, bardzo to mocno wygląda, tak. Słuchajcie, sama maszyna, sama maszyna tutaj wygląda naprawdę dosyć oryginalnie, ze względu na takie, co się bardzo rzuca w oczy, to, to te, to ten zespół zastrzałów i goleni połączony ze sobą oraz chyba po raz pierwszy, tak, po raz pierwszy w modelu COBI widzimy odsłonięty silnik gwiazdowy. Był to dziewięciocylindrowy gwiazdowy silnik Wright Whirlwind. I tu policzyłem w ogóle, zgadza się liczba cylindrów, mamy dziewięć cylindrów. I co ciekawe, ten silnik właśnie został wybrany ze względu na swoją, no i to jak się nad tym zastanowić, jest to oczywiste, tak? Został wybrany nie ze względu na jakieś tam wyśmienite osiągi, może mocy, tylko oczywiście niezawodność. W ogóle silniki gwiazdowe są, uzna-, są określane jako właśnie takie najbardziej niezawodne, tak? Nawet mogą wytrzymywać jakieś uszkodzenia poszczególnych cylindrów i dalej pracować, więc tutaj dokonano takiego wyboru i nie tak samo odrzucono jakby pomysł z zastosowaniem maszyny dwusilnikowej, ponieważ no to oczywiście jednym z najcięższych elementów w samolocie jest silnik, tak, jakbyśmy mieli maszynę dwusilnikową, no to w przypadku awarii jednego silnika to jest dosyć ciężki balast i tak dalej, i tak dalej. Więc postawiono na maszynę jak najlżejszą, jednosilnikową i odpowiednio zmodyfikowaną, żeby pomieściła duże ilości paliwa. I słuchajcie, tutaj jakby dochodzimy tutaj do, do przechodzimy do, do dalszej części. Jeszcze tylko tutaj właśnie na tym takim przewężającym się dziobie maszyny widzimy piękny napis Spirit, nadruk Spirit of Saint Louis z obu stron, tak, tak, z obu stron. Tu widzimy też bardzo ciekawe elementy nowe. Mam nadzieję, tylko czekam, aż pojawią się też w, w innych kolorach. Zobaczcie, mamy tutaj taki skosik, który zarówno schodzi w dół z poziomu dwóch płytek do jednej, ale też patrząc od góry z szerokości dwóch studów na jeden stud. Tak, więc to na pewno Jako element wykończeniowy w kilku miejscach na pewno bardzo nam się, bardzo nam się przyda. I słuchajcie, co, co na, patrzymy i co, co nam nie gra? No nie ma żadnej owiewki, znaczy nie ma, nie ma szybki żadnej dla pilota. Chodziło o to, że gdzieś musiały się znaleźć ogromne zbiorniki z paliwem w tym samolocie, a ze względu na, na balans maszyny, na zbalansowanie maszyny, no nie można było go umieścić, no nie wiem, gdzieś w ogonie, tak? Czyli tutaj ym, zadecydowano, nie wiem, czy to akurat sam Charles taki miał pomysł, czy, yy, czy tam współpracujący inżynierowie, żeby umieścić zbiornik paliwa przed pilotem, no ale w związku z tym nie, nie miało, nie było, a stanowisko pilota odsunąć trochę do tyłu, nie było już miejsca po prostu na to, żeby zrobić szybkę, szybkę na, na, na przód, tak? W związku z tym oczywiście pan Charles, który był dobrym pilotem, musiał sobie poradzić i po, zresztą no, tak określił, że może sobie poradzić bez problemu z yy, tylko patrząc yy, tutaj przez, przez jedno i drugie okienko z boku oraz peryskopik yy, taki, więc yy, a tak, słuchajcie, no lecąc tam gdzieś, gdzieś wysoko w powietrzu przez ten Atlantyk, właściwie pa- miał patrzeć i takie było jego zadanie, patrzył tylko na te przyrządy, yy, na przyrządy, wska- wskazanie yy, kierunku, wysokości i tak dalej. No musiał polegać na tych, na tych przyrządach i, no i sobie poradził. O tym zresztą jeszcze za, za sekundę jeszcze do tego yy, powiem. Tak, czyli tu przed pilotem wszędzie był ogromny brak z paliwem i nie ma, i nie było szybki żadnej. Słuchajcie, te, to co tutaj się dzieje w tym momencie, no te zastrzały, zastrzały skrzydła i, i te goleni podoba mi się bardzo, ponieważ mamy tutaj taki pokaz użycia drobnych elementów, z których niektóre są, niektóre z tych elementów są nowe. Na przykład zobaczcie tutaj to. Te, te, ten element chyba, chyba już był w, w tym, w lądowniku, znaczy to one, te zestawy wychodziły w, w mniej więcej równym czasie, ten lądownik, moduł księżycowy Apollo, ten, ale tutaj mamy coś, jeszcze, jeszcze zobaczcie, to jest taki króciutki, króciutki właśnie taki elemencik z, z uchwytem, to będzie bardzo, bardzo przydatne w wielu zastosowaniach i mam nadzieję, że też pojawi się to w innych kolorach. No mamy tutaj ogólnie bardzo ciekawie zbudowane te, te zastrzały i, i golenie. Naprawdę tutaj y, projektant y, świetną robotę wykonał. To mi się bardzo podoba. I, y, no i to, no, to jest to prawda oczywiście taki najtrudniejszy element do zbudowania w całym tym samolocie, ale, ale naprawdę fajnie to, fajnie to, fajnie to wygląda i nie tylko wygląda, ale jest też i funkcjonalne, bo, bo to wszystko dzięki temu się trzyma tutaj i jest ok, nie?
Dalej tak, patrzymy tutaj na, na budowanie tego. No dalej mamy bardzo standardowy ogon, no tutaj nie ma... On się oczywiście przewężał, natomiast faktycznie ma takie dosyć ostre krawędzie i to jest, tutaj w tym przypadku to w ogóle świetnie jest odwzorowane. Ogon, tu mamy stateczniki poziomy, pionowy i poziome. Tu prawidłowo, no bo tutaj akurat naprawdę zweryfikowałem to bardzo trafnie, mamy płozę ogonową i po dwa zastrzały na, na statecznik. Oznaczenia są oczywiście bardzo precyzyjne. Dokładnie tak był oznaczony ten samolot N X dwieście, N X dwieście jedenaście Ryan. No Ryan to jest w ogóle firma, nie? To była firma Ryan Aeronautical Corporation, tak? A, i to, to było oznaczenie tego samolotu N Y P. Raczej nie N Y P albo N I P, tylko N Y P, tak? No bo to był skrót od New York to Paris. Nie? Tak, mam nadruki, mamy po obu stronach statecznika. Tak, nadruki są też na kilku elementach tutaj na, na skrzydle, więc tutaj mamy raz, dwa, trzy, w sumie cztery elementy jeszcze nadrukowane są, czyli dosyć sporo mamy tutaj nadruków. Świetnie tutaj. Też mam to N X dwieście jedenaście patrząc z tamtej strony. Słuchajcie, skrzydło było naprawdę takie bardzo prostokątne. Powiedziałbym, że nawet było jeszcze bardziej prostokątne, bo tutaj chyba jeszcze było jeszcze bardziej prostokątne, ale oczywiście uży-, COBI użyło elementu, który już posiadało w swojej, w swojej, w swoich zasobach i tutaj powiedziałbym, że nie ma żadnego problemu, nie będę się tutaj absolutnie tego czepiał. Tu mamy chyba po raz pierwszy widzę tą, tą lotkę taką prostokątną. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to wszystko tu się dzieje. Tu mamy taką klapeczkę, którą możemy sobie otworzyć. O, i tam pojawia nam się tutaj kabina pilota. Będzie mi dosyć ciężko to obsługiwać. Tam nie ma już żadnych widoku na żadne, na żadne przyrządy. Jeszcze możemy tutaj sobie otworzyć drzwiczki z boku i możemy tam umieścić pana Charlesa. Pana Charlesa możemy sobie tam umieścić, ale od góry, nie? Raczej nie przez drzwi, tylko od góry tutaj. Niech pan Charles tam, tam sobie będzie i on będzie tam sobie... Nie, chyba nie udało mi się do końca go prawidłowo wsadzić. Da się go lepiej wsadzić, żeby się jeszcze lepiej trzymał. W każdym razie może tam sobie pilotować ten samolot. Powiem tylko jeszcze tylko, jeżeli chodzi o budowę, to model ma przewidziany ten klocek z dziurką taki na podstawkę, ale podstawki nie ma w zestawie. I to jest jakby też rozwinięcie tego, co powiedziałem kiedyś, że fajnie by było, gdyby podstawki były dostępne jako taki malutki polibag po prostu taki opcjonalny dla, dla różnych kolekcjonerów, a te wtedy można by wywalić te podstawki z, z poszczególnych modeli, nie? Ale to tylko była taka, takie moje wolne przemyślenie. Ogólnie bardzo dobrze oceniam cały ten model, zarówno konstrukcyjnie, tutaj to, to mi się super podoba po prostu. Mamy tutaj nowe elementy, fajną konstrukcję, fajnie się to buduje, świetny wygląd. No i, no i historia. Historia za tą maszyną stoi ogromna. Zawiedzeni mogą być jedynie oczywiście tutaj krwiożerczy maniacy maszyn wojennych, ponieważ ta maszyna nie miała żadnego uzbrojenia i oczywiście nie służyła do, do walki. To oczywiście tak trochę humorystycznie mówię, bo wiadomo, że, że tak było. Słuchajcie, no właśnie to jest, to jest wspaniałe też, że ta maszyna akurat właśnie nie była, jest słynną, wspaniałą maszyną, a nie była. Mamy to ją w postaci modelu COBI, a nie służyła ona do, do zabijania. Tak więc tutaj polecam bardzo zapoznanie się z całą tą historią, bo jest no, duża sprawa jest. Jest jeszcze jedna kwestia związana dokładnie z tym modelem COBI, mianowicie ten model, tak jak go widzicie, będzie nagrodą dla, dla prenumeratorów, to znaczy <laughs> wiele egzemplarzy oczywiście będzie fabrycznie nowych, będzie nagrodą dla prenumeratorów serii Samoloty drugiej wojny światowej. Jest to dokładnie ten Spirit of Saint Louis z tą figurką. A oprócz tego dokładnie ten egzemplarz fizyczny, na który teraz patrzycie, w takiej jak stoi w formie złożonej, będzie jedną z nagród w moim konkursie, który, który jeszcze trwa, który znajdzie swoje rozwiązanie w ciągu najbliższego mniej więcej tygodnia. Podsumowanie. Mogę jedynie polecać ten zestaw wszystkim tutaj miłośnikom lotnictwa, osobom zainteresowanym historią lotnictwa, tymi największymi wyczynami w historii. I tutaj mamy tego Charlesa Lindbergha z jego niesamowitą maszyną, czyli oni razem jakby pokonali ten bardzo ważny kamień milowy w rozwoju, przelecieli przez Atlantyk, słuchajcie, trzydzieści, ponad trzydzieści trzy godziny lotu. Co on musiał robić tam, żeby, żeby nie zasnąć po prostu za tymi sterami. I to jest jedna z ciekawostek w ogóle, które wyczytałem, zaznajamiając się z tą historią. Mianowicie podobno usterzenie było troszeczkę wadliwe tego samolotu, które powodowało, że często trzeba było dokonywać korekt kierunku i wysokości. No chyba zwłaszcza coś było ze statecznikami chyba na ogonie.
Ale jakby nie, nie, tylko nie wiem, teraz nie wiadomo, czy to jest, czy to jest takie, wiecie, super solidna wiedza, ale że świadomie pozostawiono tą wadę, żeby właśnie Charles tak zdecydował, żeby właśnie musiał dokonywać ciągle tych korekt. Że jakby, bo gdyby, zobaczcie, ten, ten samolot był super stabilny i tam sobie tylko tam leciał, to i nie musiałby wykonywać za dużo akcji pilot, to o wiele łatwiej byłoby mu stracić przytomność, to znaczy zasnąć. No to jest trzydzieści trzy godziny pracy non-stop, wpatrywania się w zegary i wyglądania tylko przez okienko na, na chmury i na taflę Atlantyku. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za, za obejrzenie. Trzymajcie się i już niedługo kolejne filmy. Cześć!